Witam Cię w filmie z serii Ciekawe i Praktyczne. Dzisiejszy odcinek chciałbym rozpocząć od podziękowań. Dlaczego? Ponieważ w zeszłym tygodniu uzyskałem 1000 subskrypcji na moim kanale na YouTubie. To dzięki Wam osiągnąłem tą liczbę. Dlatego też chciałbym bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować wszystkim moim subskrybentom. Oczywiście również chciałbym podziękować wszystkim osobom, które oglądają na bieżąco moje filmy. Nie zmienia to faktu, że chciałbym osoby te prosić również o ten właśnie przycisk subskrybuj, z uwagi na to, że statystyki dowodzą, że ponad 75% osób oglądające moje filmy nie subskrybuje mojego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeśli oczywiście zasubskrybujesz go i będziesz z moimi filmami na bieżąco. Jednocześnie chciałbym prosić o to, aby zostawiać komentarze, oczywiście lajkować filmy, jeżeli Ci się podobają, ponieważ dzięki temu filmy moje trafiają do coraz to większej grupy odbiorców, a na tym nie ukrywam, że bardzo mi zależy, żeby moje filmy właśnie między innymi trafiały do wszystkich zainteresowanych. Dlatego to jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za te 1000 subskrypcji. Oczywiście nie zwalniam tempa, dlatego też przygotowałem dzisiaj kolejny, uważam, że bardzo fajny odcinek. W dzisiejszym odcinku będę mówił o tym, w jaki sposób właśnie między innymi z programu Excel kopiować dane z Excela do Worda. Aby na przykład badania lekarskie, które pojawiają się choćby nawet w tabelce, takie jak ta, oczywiście to jest przykład danych, to są dane dotyczące symulacji, to są dane, które są po prostu wymyślone na potrzeby tego właśnie filmu. Nie zmienia to faktu, że interesuje mnie, aby te dane trafiły właśnie między innymi do Worda, ale w postaci tabeli. To właśnie Word i jego właściwość, czyli to, że posiada tabelę, pozwala właśnie między innymi tworzyć i przygotowywać takie dokumenty w bardzo precyzyjny sposób. Dlatego zależy mi na tym, żeby taki dokument w postaci Excela trafił właśnie i te dane trafiły do Worda jako tabela. I tym będziemy się chcieli dzisiaj zająć w tym filmie. Natomiast zanim opowiem o tym, chciałbym bardzo serdecznie zachęcić Cię jednocześnie do zakupu mojego materiału, który będzie rozbudową tego filmu. A mianowicie to oznacza, na mojej platformie smartexcel.pl w zakładce Wiedza za grosze, link zostawię w komentarzu do tego filmu. Zwróć uwagę, że będę zajmował się przygotowaniem takiej sekcji, która powoduje, jak generować raporty do programów Word. Zwróć uwagę, że jest to korespondencja seryjna. Filmik dotyczący korespondencji seryjnej również znajdziesz na moim kanale na YouTubie. Z kolei Wiedza za grosze również znajdziesz takie rozbudowane narzędzie do tego, żeby móc zarządzać większą ilością baz danych. Niemniej jednak filmik, który udostępniam właśnie między innymi w sekcji Wiedza za grosze i po dokonaniu takiego zakupu do tego materiału otrzymujesz przede wszystkim dostęp do tego filmu, w którym pokażę przede wszystkim, w jaki sposób przygotować kod, który będzie pozwalał generować raport do programu Word, ale do pojedynczego tak naprawdę pliku i jednocześnie generować do wszystkich osobnych plików doc, czyli będziemy nie tyle tak jak tutaj widzimy generować do PDF-a, ale również będziemy tworzyć takie pliki Worda.
Dlatego też będzie to moduł, który będzie rozbudowywał ten poprzedni tak jakby film korespondencji seryjnej. I z tego miejsca bardzo serdecznie zachęcam do zakupu takiego materiału w sekcji Wiedza za grosze na mojej stronie smartexcel.pl. A teraz wracając. Tradycyjnie, jak to bywa u mnie w filmach, będę chciał rozpocząć wszystko od samego początku. Co to oznacza? Że przejdziemy za chwilkę oczywiście do karty developer i tam przejdziemy do edytora Visual Basic i będziemy pisać cały kod od samego początku. Natomiast zwróćmy uwagę, od czego rozpocznę. Od omówienia kilka kwestii. Nie interesuje mnie na dobrą sprawę, co tutaj się kryje, jeśli chodzi o formuły. Mnie interesuje, żeby cała ta zawartość została po prostu przeniesiona do tabelki Worda, a następnie tam delikatnie dopasowana po to, żeby ona no, wyglądała w miarę tam w spójny sposób. I teraz od czego zaczniemy? A mianowicie opowiem. Będziemy potrzebowali utworzyć nową instancję Worda. No bo zwróćmy uwagę, no, potrzebujemy te dane jakoś do tego Worda przekopiować. To oznacza, że będę musiał stworzyć kod, który dokładnie co zrobi, uruchomi mi taką po prostu instancję. Ale instancję Worda, bo pamiętaj, że wraz z Wordem uruchamia się po prostu pusty dokument, więc ja muszę najpierw zainicjować otwarcie mojego głównego programu, czyli application, czyli Worda, a dopiero wtedy uruchomimy nową zmienną, którą powołamy też do życia, właśnie pusty dokument. No i tak to się będzie odbywać. A następnie w momencie, gdy już ten dokument będzie uruchomiony, będziemy właśnie do tego dokumentu przenosić tą naszą tutaj całą tabelkę. I tą tabelkę będziemy przenosili na podstawie current region, czyli nic innego jak Ctrl gwiazdka bądź Ctrl Shift 8. Będziemy chcieli to kodem właśnie między innymi przypisać do zmiennej, a później tą zmienną będziemy przenosili właśnie między innymi do dokumentu Word. No tutaj pojawią się oczywiście nowości, jeżeli śledzisz mój kanał, to oczywiście różne informacje o różnej treści się będą pojawiały, natomiast jeśli chodzi o kopiowanie do Worda i to, co się za chwilkę pojawi w tym kodzie, no to będzie poniekąd też trochę oczywiście kodu, o którym opowiadam już we wcześniejszych filmach, nie zmienia to faktu, że będzie też całkowicie nowy kod. No dobra, to w takim razie na karcie developer, którą mam aktywną, przechodzę do Visual Basic Editor. Po przejściu do Visual Basic Editor, tak, będę chciał tworzyć właśnie w tym moim projekcie. Zwróć uwagę, że to jest mój projekt, czyli ten mój plik otwarty, w którym będę pracował. Będę chciał stworzyć nowy moduł. Dlatego wybieram na karcie Insert, czyli tutaj moduł. Zwróć uwagę, że mam tutaj już wcześniej przygotowane kody. Oczywiście to są kody gotowe, niemniej jednak to są kody, które właśnie między innymi realizują choćby nawet ten materiał, do którego dostęp możesz otrzymać po zakupie na mojej stronie smartexcel.pl w zakładce Wiedza za grosze. Nie zmienia to faktu, że my tworzymy wszystko od samego początku. I teraz, co będziemy chcieli zrobić? Oczywiście tutaj w tym miejscu ten moduł możemy sobie nazwać, że jest to tak naprawdę zapis do Word.
Procedura. Procedura, która będzie nazywała się zapisujemy dane do Worda. Czyli co robimy? Zapisujemy dane do Worda. I teraz jak ten zapis będzie wyglądał? Wspominałem, że musimy utworzyć nową instancję Worda. Czyli do tego będę potrzebował dimension zmienną, czyli Word Application, czyli Word aplikacja. Możemy wpisać skrótem Word App, czyli Word aplikacja, jako i teraz potrzebujemy określić, że będzie to Word, spójrz, że będzie to application. I wybieram Word Application. I teraz jedna z najważniejszych kwestii. Z uwagi na to, że będę właśnie między innymi wywołał teraz Word Application i za chwilkę będę powołał kolejną zmienną, która później będzie tworzyła mój dokument, potrzebuję na tym etapie uruchomić nową bibliotekę, czyli włączyć i ją aktywować. Co to oznacza? Upewnij się, że na karcie Tools w referencjach masz aktywowane właśnie między innymi biblioteki dotyczące Microsoft Word. Zwróć uwagę, że jeżeli nie masz ich aktywowanych, to znajdziesz je poniżej. Zobacz uwagę, że masz suwak i przesuwając się tym suwakiem odnajdziesz Microsoft Word, widzimy Object Library, czyli po prostu bibliotekę obsługującą Worda. Zwróć uwagę, że tu jest Office, jest Excel, są też inne biblioteki. Potrzebujesz mieć aktywną tą bibliotekę. Jeżeli jej nie masz, koniecznie aktywuj ją, a następnie kliknij przycisk OK. Czyli aktywujemy, klikamy OK i od tej pory możemy swobodnie pisać dalej kod. Co potrzebuję dalej? Potrzebuję dimension i teraz mój dokument, czyli ja to nazwę mój doc. Mój dokument jako Word, ale tym razem document. Tak, i zwróć uwagę, że to są dwie zmienne, które będę za chwilę wykorzystywał. Pamiętaj, te dwie zmienne tworzę po to, żeby móc w Excelu uruchomić instancję Worda, a następnie jak już uruchomię instancję Worda, uruchomić pusty dokument. I dzięki temu, że będę miał pusty dokument, dzięki tym zmiennom będę mógł później wykorzystywać dalej w kodzie te moje wszystkie funkcjonalności. Teraz co potrzebuję dalej? Potrzebuję dim zakres. Omówiliśmy, że potrzebujemy ustalić current region, ale przypiszemy sobie go do zakresu jako range. A następnie potrzebuję jeszcze dim ścieżka jako string. Ścieżka, która będzie przechowywała nic innego jak właśnie adres, to gdzie chcę zapisywać ten plik. Zwróć uwagę, że ja chcę zapisywać ten plik na przykład w tym miejscu. Mam taką ścieżkę, Ctrl C, wracam i zwróć uwagę, że pierwszą zmienną, którą przypiszę, to ścieżka. Pisząc ście, widzimy Ctrl spacja. Jeżeli taka zmienna została powołana, to w tym momencie będziemy mogli sobie za pomocą tego, że już istnieje, za pomocą tego skrótu klawiszowego wywoływać takie nazwy. Jest to bardzo przydatny skrót Ctrl spacja, jak mamy długie zmienne, żeby nie pisać, możemy je wywoływać. Równa się w cudzysłowie oczywiście ta moja zmienna. Teraz pamiętaj, że jeżeli nasz plik ma trafić bezpośrednio do tej lokalizacji, to koniecznie potrzebujemy path separator, czyli tak naprawdę separator, który w tym momencie widzimy, jest separatorem dokładnie takim i aby móc to troszeczkę sobie usprawnić i tutaj w tym momencie wspomóc, możemy go zrobić w tym miejscu. Nie będziemy musieli go później w kodzie tak jakby konkatenować, czyli łączyć. Nie? No i teraz zamykam cudzysłów i mamy. Pamiętaj, że na to jest wiele rozwiązań, niemniej jednak ja skorzystam z tej. Ona będzie tutaj na tym etapie prosta, nie potrzebujemy nic więcej robić. Czyli to było tak jakby zapisanie ścieżki. I teraz zapiszę sobie tutaj, tworzymy nową instancję Word. Jak to zrobimy? A mianowicie słówkiem set. Dlaczego? Pamiętaj, że mamy zmienną obiektową. Więc zmienna obiektowa potrzebuje przypisania i słówka set, czyli mówi ustaw Word App, czyli naszą Word aplikację tak naprawdę, jako nową instancję Word i widzimy application. I tyle. I na dobrą sprawę to powołuje nam nową instancję. I teraz, co potrzebujemy? No włączamy na dobrą sprawę tak, widoczność Worda, no bo zwróć uwagę, że to, co teraz zrobiliśmy, to jest właśnie między innymi powołanie Word Application. I teraz potrzebujemy tak naprawdę włączyć widoczność Worda, za chwilkę to będziemy robić. Niemniej jednak tak sobie teraz patrzę, że mamy jeszcze zmienną ścieżkę i mamy jeszcze zmienną zakres. To może od razu, jak już deklarujemy tutaj te ścieżki, to może po ścieżce zadeklarujmy zakres. Zakres co będzie? I teraz zwróć uwagę. Pomniejszę ten plik, będę współdzielił go z ekranem, może nie tego, tylko po prostu Excela, czyli jeszcze raz z Excela. Zwróć uwagę, że nie potrzebuję aż tyle tego Excela, niemniej jednak potrzebujemy tutaj ustalić ten cały zakres. Mówiłem wcześniej, że będzie to current region, czyli będzie to Ctrl gwiazdka. Po prostu za pomocą skrótu klawiszowego w Excelu możemy sobie zdefiniować, jak to wygląda. Natomiast w Excelu pamiętaj, że jest to nic innego jak odwołanie się do nazwy technicznej. Nazwa techniczna naszego badania to jest nic innego, zwróć uwagę, jak dokładnie zwróćmy badanie lekarskie. Badanie lekarskie to jest arkusz 1. Nazwa techniczna. Dlatego też wtedy mówię arkusz 1, na tym etapie range, komórka A1. Komórka A1 tylko dlatego, że potrzebuję być w jakimś aktywnym miejscu. Aktywnym moim miejscem może być ta komórka, może być ta komórka, ale ja chciałbym, żeby to była pierwsza z brzegu. Zresztą, jak się przypatrzymy skrótowi klawiszowemu Ctrl gwiazdka, to zwróćmy uwagę, że tak naprawdę pierwszą aktywną komórką w tym zakresie zawsze jest ta lewa górna. Dlatego to jest komórka A1. Niemniej jednak jest to też dobra praktyka, żeby uruchamiać i klikać w pierwszą komórkę, która wyznacza nasz zakres. Dlatego też klikam A1. Oczywiście mógłbym tu kliknąć A5, B20. Ważne, żeby ta komórka znajdowała się w tym naszym zakresie. No ale widzimy, wystarczy, że A1, ponieważ to, co teraz zrobiłem, to jest kliknięcie w komórkę A1 i Ctrl gwiazdka, czyli Ctrl gwiazdka to jest po prostu po kropce current region. I to jest to. I teraz to jest od tej pory mój zakres. I spójrzmy, powołałem zmienne, przypisałem sobie do zmiennych właśnie ścieżkę zakres Przypisałem i ustawiłem, że moją aplikacją Worda to jest nowa instancja Word Application. No i teraz idźmy dalej. Potrzebuję włączyć widoczność. Włączamy widoczność Worda, a to oznacza Word App, czyli to, co żeśmy do tej pory już powołali, i powiem visible. Visible, które będzie równe true. Tak? Visible równe true. I teraz to oznacza, że się ta instancja pojawi, tak? Ten nasz plik, ten nasz taki Word, przepraszam, pojawi się również. I teraz możemy oczywiście wykonać jeszcze jedną rzecz. Ja to zrobię, natomiast niekoniecznie na tym mi zależy, ale możemy zrobić Word App i możemy zrobić tutaj w tym momencie oczywiście bez komentarza, to zrobimy później, jako activate. Dokładnie, jako activate. Czyli możemy powiedzieć od razu go aktywuj, czy ja chcę go mieć tak jakby widocznego, nie? Natomiast jest to rzecz, która może być, ale nie musi. Tak? Może być, ale nie musi. A teraz co dalej? No to kolejną rzeczą, która już jest i musi się odbyć, to tworzymy nowy dokument. Tworzymy nowy dokument. Żeby teraz tworzyć nowy dokument, zwróć uwagę, że potrzebuję przypisać i wykorzystać mój doc, czyli mój dokument, a on będzie niczym innym jak Word App i teraz po kropce po prostu Documents Add i otwieram nawias i zamykam. Taki skrót powoduje, że ustawiam sobie, aby moją zmienną, którą powołałem tutaj na samej górze, był właśnie dokument widzimy nasza instancja Worda, która ma opcję powołania i utworzenia właśnie nowego dokumentu. I w ten sposób dokładnie to tworzymy. Teraz zwróć uwagę, zanim będę kopiował, chcę pokazać i zademonstrować, jak to będzie wyglądać. Klikam F8. Zwróć uwagę, że ustalam ścieżkę, z której na razie nie będę korzystał, zakres, którego również na tym etapie nie będę korzystał, tylko zwróćmy uwagę, zakres jest range'em A1, arkusz A1, range A1, current region. Dobra. Object with block not set. Aha, oczywiście, to jest set, jasne, że tak. To też jest zmienna obiektowa, więc jak najbardziej tak. Widzimy, że zabrakło słówka set, natomiast w przypadku zmiennych obiektowych pamiętajmy, że zawsze słówko set, więc jak najbardziej w porządku. Idźmy dalej. Mamy instancję Worda. Proszę zobaczyć, klikam i teraz już widzimy, że coś się tak naprawdę pojawiło. I teraz to, co kliknęliśmy, to jest powołanie instancji. Na dobrą sprawę pojawił się proces tego Worda i teraz chcemy go uwidocznić. Zwróć uwagę teraz, co się pojawiło na dole. Tutaj na dole pojawiła się u mnie, u Ciebie niewidoczna, ale po prostu uruchomiony Word. Ja pozwolę sobie go teraz pokazać. Widzimy, pojawia się Word. To jest Word, który wynika właśnie między innymi z tej mojej potrzeby. I teraz dzięki temu, że mamy Word Activate, zwróć uwagę, że jakbym to wykasował ten komentarz, powrócił do góry i mimo wszystko kazał go aktywować, to on się właśnie między innymi tutaj by aktywował, nie? Czyli on jest, widzimy, on już został powołany. I teraz zwróć uwagę, że jak został powołany, to klikam F8 i dzięki temu, że powołałem go i już wykonałem kod stworzenia nowego dokumentu, teraz Word wygląda tak.
Czyli najpierw powołałem instancję Worda, którą musiałem powołać, a następnie stworzyłem nowy dokument, no bo na tym mi zależało. To tak jak w Excelu. Tworzę Excela, otwieram instancję Excela, a dopiero później uruchamiam skoroszyt. Tak to działa. Mimo tego, że się Excel uruchamia od razu skoroszytem, zawsze jest taka zasada, ponieważ tutaj działa model obiektowy. Najwyżej w hierarchii obiekt, czyli application, tą aplikacją jest Excel, a dopiero później poniżej w hierarchii co? Workbook, tak? Dlatego widzimy, że jak najbardziej to działa. Ja to zamykam i widzimy, że kod zaczyna jak najbardziej działać poprawnie. Co potrzebujemy dalej? No dalej potrzebujemy kopiować, nie? Czyli tutaj można powiedzieć, kopiujemy zakres z danymi. Tak możemy sobie to napisać. I teraz, co wystarczy zrobić? Pamiętajmy, że powołaliśmy zakres, czyli wystarczy powiedzieć zakres, copy, czyli kopiuj go. I teraz to jest tak jakby rzecz, która w tym momencie będzie nas interesowała, że tak powiem, najbardziej. No bo teraz jak już go skopiowałem, to zobaczmy, wklejamy do Worda. Wklejamy do Worda. A to wklejanie do Worda odbywa się w następujący sposób. Z uwagi na to, że będę musiał za każdym razem odwoływać się do mój doc. Kropka, i później znowu jakąś komendę, znowu mój doc. Kropka, to postanowiłem, że stworzę tutaj nic innego jak witha. Tak, witha, dzięki któremu zrobimy mój doc i od razu dobrą praktyką jest zamknąć witha, po to, żeby nam później nie uciekło to w kodzie. I teraz najważniejsza rzecz, a mianowicie, gdzie my to wklejamy. I teraz w programie Word, w momencie, gdy używamy tak naprawdę VBA po jego stronie, mamy coś takiego jak możliwość odwołania się do tego naszego nowo, pamiętaj, że to jest dokładnie ta składnia. Czyli my powołaliśmy nowy dokument i ten nasz dokument jest dokładnie teraz tym. I teraz to oznacza, że po kropce ja mam coś takiego jak paragraf. I paragraf, czyli pierwszy tak jakby wiersz. I teraz ja mówię, że właśnie pierwszy ten mój wiersz i mówię, że range. To jest dla mnie ważne. Paste special, zobacz uwagę, zwróć uwagę, że wybieram paste. Natomiast tutaj wybieramy sobie paste i teraz, o właśnie, Excel table, to mnie interesuje. Czyli wklej do tego paragrafu pierwszego zakres, który będzie tabelą Excelową. Widzimy Excel table, to mnie interesuje. I teraz tutaj mamy trzy argumenty. Oczywiście argumenty te, które byśmy podali jako true. Zresztą pokażę. True, true. Oczywiście po przecinku, dlatego też nie widzi. Tutaj możemy zrobić przecinek. Tu możemy zrobić przecinek i widzimy wszędzie wpiszę true. Czy mam trzy argumenty? To są argumenty, które widzimy powodują połączenia z naszą tabelą Excelową. Za chwilkę będzie wszystko jasne, co to oznacza. Niemniej jednak widzimy, że możemy wszędzie wpisać true. I teraz sam ten moment jest o tyle istotny, że pojawi nam się to wklejenie. Tak, pojawi nam się to wklejenie. No i zobaczmy, jak będzie to wyglądało. Pozwólmy, że kliknę sobie po prostu run. Klikam run Zwróćmy uwagę, że otworzył się dokument i wkleiła się tabelka. Widzimy, czyli tabelka się wkleiła, ale ona się wkleiła w taki sposób, że tutaj delikatnie wystaje. Widzimy, nie widzimy jej. Oczywiście teraz w układzie moglibyśmy powiedzieć dopasuj do, widzimy, okienka, więc jak najbardziej się dopasowuje. Najlepiej byłoby jeszcze zmienić co orientację, prawda? Czyli możliwe, że na orientację poziomą. Ale jak zmienić, to pokazuję to w tym filmie właśnie na platformie SmartExcel. Nie zmienia to faktu, że samo dopasowanie za chwilkę zrobimy. Czyli jak dopasować, żeby mimo wszystko to wyglądało tak jak tutaj, nie? I żeby to się zadziało automatycznie. Natomiast widzimy, że cały ten proces wstawienia działa. I teraz zwróć uwagę, jak wygląda ten plik. On nieco różni się od tego, jak wygląda w Excelu. Tak, czyli ta nasza tabelka. Dlatego jeżeli chcemy, aby to wyglądało identycznie, zwróć uwagę, zamykam to. I po prostu mówię tutaj tymi parametrami nie 3 razy true, tylko false. Czyli te argumenty polegają na tym, że ja chciałbym zachować, mimo wszystko widzimy, linkowanie do Excela, chciałbym zachować formatowanie i żeby Word pamiętał formatowanie, dlatego wprowadzam sobie tutaj 3 razy false. I teraz co mogę zrobić? Mogę, to co obiecałem, że pokażę, tables, czyli po prostu table, czyli mówię, że moja tabela, której tabela item jest pierwszy. Pamiętaj, że to, co teraz napisałem, to jest tak jakby zaznaczenie mojej tabeli. Powiedzenie, że mi chodzi o tą właśnie tabelę, która jest w Wordzie, bo item 1 mówi pierwsza tabela, bo tabel może być więcej w Wordzie, nie? Ale ja teraz mówię tables i jej item, czyli tak naprawdę jej numer to 1, nie? I do tego mogę powiedzieć auto i zwróć uwagę, jest to fit behavior. I teraz jeżeli powiem po spacji, mam trzy opcje. To są te trzy opcje, które tam były. Dopasuj fit content, czyli widzimy do zawartości, do okna, tak, widzimy do Windows i stała szerokość. Czyli ja mogę powiedzieć na tym etapie, że chciałbym powiedzieć fit content. No, dopasuję sobie do zawartości. I ta sytuacja spowoduje, że jeżeli teraz uruchomię, zwróć uwagę, run, czyli F wciśniemy, widzimy, od razu pojawia mi się coś takiego. Czyli wkleiłem sobie to wszystko, co właśnie między innymi do Worda. I teraz, ok, to pokażę, niech już to będzie. Jeżeli teraz zamknę, nie zapiszę zmian. Jeżeli kliknę Enter, to ja jestem w stanie również tutaj odwołać się do orientacji. Czyli jeżeli wybrałbym kropkę, mogę na tym etapie powiedzieć Page Setup, bardzo podobnie jak w Word, jak w Excelu, i wybieram tutaj Orientation. I ta orientacja, zwróć uwagę, że może być landscape, czy może być pozioma. Więc wybiorę Orientation Landscape. I teraz w momencie, gdy teraz uruchamię jeszcze raz ten kod, widzimy, mamy dokładnie to, co chcieliśmy.
W tamtym filmiku będę również pokazywał, jak kopiować sobie nagłówki, żeby te nagłówki również po wklejeniu, widzimy, znalazły się poniżej, żebyśmy wiedzieli, co to są za dane, co to są za daty, że to są daty właśnie rozpoczęcie, zakończenie i tak dalej. Więc tego informacje tam będę pokrótce opowiadał o tym, jak możemy to wykorzystać. Niemniej jednak zwróćmy uwagę, co uzyskaliśmy. Uzyskaliśmy tabelę, która była w Wordzie i jest przekopiowana jeden do jednego gdzie? No właśnie, czyli z Excela do Worda, czyli jest to tabela teraz w programie Word. No i oczywiście, jeżeli chcielibyśmy kontynuować, to oczywiście możemy. Dlaczego? Ponieważ tutaj wypada jeszcze powiedzieć kilka ciekawych kwestii, a mianowicie coś, co się może przydać. Możemy powiedzieć po kropce save. Save as to jest dokładnie zapisz jako. I teraz co potrzebujemy zrobić? Ścieżka. Zapisz jako ścieżka. Wybieramy ścieżka. I teraz pamiętaj, że dzięki temu, że zrobiliśmy już forward slash, czyli ten ukośnik, mogę zrobić konkatowanie za pomocą ampersanda i powiedzieć plik Word YouTube. Tak go nazwę. I teraz oczywiście mogę zrobić docx, tak? Nie musiałbym, ale mogę. Na tym etapie zwróć uwagę, że mogę jeszcze powiedzieć close. Close jest o tyle wygodne, że nie tyle, że plik zostanie zapisany, ale od razu zamknięty. Czyli ja chcę mieć efekt taki, żeby ten plik nie pozostawał otwarty, tylko zapisz go w tej ścieżce pod tą nazwą i od razu ten plik zamknij. Oczywiście taka ciekawostka. Plik zostanie zamknięty, mam na myśli dokument. Jeżeli chcemy zakończyć i zamknąć jednocześnie aplikację Worda, czyli żeby aplikacja Word i Word się zamknął, to musimy powiedzieć Word App i tutaj jest coś takiego jak quit. I teraz tą komendą zamkniemy Worda. I co ważne, zwróć uwagę, że podczas kopiowania ten cały czas ten zakres sobie tutaj widzimy tak pracuje. To są takie mrówki, prawda, które, taka taśma ruchoma, oczywiście zakres ruchomy, który pozostał w momencie, gdy my to kopiowaliśmy. Jak chcemy z tego zrezygnować, to jest taka komenda application, a następnie quit copy mode właśnie. I to musimy ustawić na false. I jeżeli ustalimy to na false, to w tym momencie cały nasz kod, który zrobiliśmy, będzie teraz tworzył nasz dokument, zapisze go w tej konkretnej lokalizacji tutaj, pod tą nazwą i zamknie ten dokument. Więc zwróć uwagę. Uruchamiam, przyglądam się, jaki jest efekt. Zwróćmy uwagę, że wszystko się elegancko widzimy, zamyka i plik Word YouTube jest gotowy. I ten nasz kod, który przygotowałem, również. Dlatego finalnie, jeżeli teraz uruchomię mojego Worda, zwróć uwagę, że otrzymałem Worda zapisanego w tej konkretnej lokalizacji, jako tabelę. I to chciałem właśnie między innymi w tym materiale dla Ciebie przygotować. Dlatego też to wszystko w tym filmie. Jeżeli film Ci się podobał, koniecznie zostaw lajka, napisz w komentarzu, co uważasz o tej metodzie. Nie zmienia to faktu, że jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie zachęcam do subskrybowania go, ponieważ ten film będzie mógł dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. Dlatego też pamiętaj, że jednocześnie w ten sposób wspierasz mój kanał. No a teraz nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć miłego EXCEL-owania. No i do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Godziszewski.